Witam Was, moi kochani. Wyjmujemy już kartę na 22 października. Jest to oczywiście czytanie ogólne, więc nie będzie ono rezonować z każdym z nas. Nie jest to po prostu możliwe. W każdym razie nie w całości. Dlatego, kochani, to, co akurat pasuje do Waszej sytuacji, to bierzcie, a to, co nie, to po prostu sobie odpuśćcie. Zapraszam Was na czytania indywidualne, które dotyczą tylko Was, Waszego życia, Waszej sytuacji. A także mogę dla Was nagrać takie przesłania z kart przeznaczone specjalnie dla Was. Może to być piękna inspiracja, impuls do działania lub do zmian w naszym życiu, a także na prywatne kursy tarota, jeśli jesteście nimi zainteresowani. Chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat tarota, a także być może ktoś z Was chciałby nauczyć się samodzielnego wróżenia lub po prostu pogłębić swą intuicję i dar jasnowidzenia. Z góry dziękuję Wam, kochani, za Waszą aktywność na obu moich kanałach, za Waszą obecność przede wszystkim. Bardzo, bardzo to mnie cieszy. I zapraszam Was do subskrypcji, komentarzy, polubień. Wciskajcie też, kochani, te dzwoneczki na YouTubie, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. No i piszcie, co tam u Was się dzieje w życiu, jakie tematy są dla Was teraz szczególnie ważne, jak te nagrania z Wami rezonują, co chcielibyście, abym w następnej kolejności dla nas nagrała, a także spod jakiego znaku jesteście. Będę Wam bardzo wdzięczna, poza tym bardzo cieszą mnie te komentarze i je zapamiętuję i biorę pod uwagę, nagrywając kolejne filmy. I moi kochani, na 22 października wyszła nam piękna karta Mag. Ta karta mówi o tym, że tego dnia mamy ogromną siłę kreacji, manifestacji. Więc, kochani, skoncentrujmy się na naszych celach, naszych marzeniach, pragnieniach i wymanifestujmy, wykreujmy to, czego właśnie pragniemy. To, o czym marzymy, to, do czego zmierzamy. Mamy na to ogromne szanse i to, co tego dnia będzie przez nas zapoczątkowane, zainicjowane, ma szansę przynieść piękne rezultaty. Jeśli ktoś ma jakieś blokady, jeśli nie wierzy w siebie tak do końca, nie ufa sytuacji, czuje, że jeszcze nie jest gotowy, no to moi kochani, ta karta mówi o tym, że tak nie jest, że jesteśmy w stanie wykreować to, czego chcemy, powinniśmy zadziałać, Przystąpić właśnie do akcji, wziąć sprawy w swoje ręce, ponieważ wszystkie atuty do tego potrzebne mamy w swoich rękach i jesteśmy w stanie to zrobić. Oczywiście kreatywność to może być również poczęcie dziecka, więc również miejmy to na uwadze. Jeśli ktoś z nas chce, to na pewno jest to bardzo dobra wiadomość. Przy karcie Mag uważajmy, kochani, tego dnia na osoby w naszym otoczeniu, które niekoniecznie muszą mieć jakieś złe intencje, ale mogą chcieć coś nam przedstawić w nieco korzystniejszych barwach, podkoloryzować, nieco zmanipulować. Ktoś może chcieć nas oczarować, co później przy bliższym poznaniu czy osoby czy sytuacji może się okazać no nie całkiem prawdą, nie całkiem takie, jakbyśmy chcieli. Dlatego, kochani, uważajmy zwłaszcza tego dnia, gdy coś podpisujemy, zawieramy jakieś kontrakty, gdy się na coś godzimy, coś obiecujemy, ponieważ po prostu ktoś z nas może spotkać się z taką sytuacją. Ta karta mówi też o tym, że jeśli poznamy jakąś osobę tego dnia, a mamy na to wielkie szanse, mamy szansę tą osobę oczarować, zdobyć jej uwagę, przychylność, serce. Jednak właśnie no, uważajmy, aby jakby nie przedstawić się w nieco innym świetle niż jesteśmy, abyśmy my nie byli w tej energii maga, który troszkę manipuluje i troszkę nachyla jakby prawdę. Możemy też właśnie spotkać się, zetknąć się z osobą, która ma taki charakter i nawet ktoś może mieć jakieś niezbyt dobre dla nas intencje, ale niekoniecznie. Może po prostu chcieć zabłysnąć, chcieć się pokazać jakoś lepiej, więc może opowiadać jakieś historie, które niekoniecznie są całkowitą prawdą. Oczywiście uważajmy też na manipulacje, czyli na to, że ktoś może chcieć nas w coś, że tak powiem kolokwialnie, wrobić, przedstawiając właśnie sytuację w innym świetle lub swoje relacje z kimś innym w innym świetle, więc miejmy to również na uwadze. To jest tak ogólnie, właściwie wszystko jest już w tym zawarte. Mamy ogromną moc tego dnia kreacji, właśnie manifestacji. To oczywiście sprzyja również twórczości artystycznej.
rozpoczynaniu wszelkiego działania, inicjowaniu, braniu spraw w swoje ręce, otwieraniu naszej własnej działalności, firmy, jej rozwojowi. W pracy powinniśmy być bardzo kreatywni, sprytni, mamy wszelkie atuty, możemy osiągnąć jakby to, co chcemy i być może tego dnia nam się właśnie coś uda, może przekonamy kogoś do siebie, do swojego stanowiska, do swojej postawy w jakiejś sprawie lub do współpracy, zaczęcia czegoś nowego. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, o nasze relacje w związkach lub w rodzinie, karta Maga sprzyja właśnie przekonaniu kogoś do czegoś, do jakiegoś naszego pomysłu, do tego, aby wprowadzić coś nowego w nasze życie, coś zacząć, może wspólną działalność, firmę rodzinną. Jest to generalnie pozytywna karta, pod warunkiem właśnie, że nie zetkniemy się tego dnia z jakąś manipulacją i ktoś nie będzie chciał nam przedstawić czegoś troszkę inaczej niż to w rzeczywistości jest. Jeśli chodzi o szukanie pracy, no to mamy wielką szansę tego dnia na jej znalezienie. Bądźmy właśnie kreatywni, otwarci, sprytni. W tej karcie, no to właśnie jak nie przez drzwi, to przez okno. Ale też ważna jest nasza wiedza, nasze przygotowanie, tak abyśmy dobrze wypadli podczas rozmowy kwalifikacyjnej na przykład. A dla tych, którzy się uczą, to ta karta mówi też o sukcesach w nauce, w zdawaniu egzaminów, jeśli oczywiście będziemy dobrze przygotowani, bo to nam tak z nieba przecież nie spadnie. Uważajmy więc tego dnia, bo mamy szansę na zaczęcie czegoś wartościowego, czy to jeśli chodzi o związek, o zdobycie serca jakiejś osoby, jej zainteresowania nami, czy to w sprawach finansowych lub zawodowych. Jeśli będziemy właśnie aktywni, energiczni, kreatywni, dobrze przygotowani, sprytni również, ale właśnie uważajmy na to, abyśmy nie zostali w jakiś sposób oszukani, abyśmy później się czymś nie rozczarowali.
Ta karta mówi o tym, żebyśmy się nie obawiali, mamy naprawdę wielkie możliwości i tak naprawdę jesteśmy gotowi do działania i do nowych początków. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców na 22 października, mamy tutaj piękną kartę Nadzieja. Spójrz innymi oczami i wykreuj zmiany, jakie Cię czekają. I zaraz przeczytam tutaj dla nas więcej. Więc tak, jednorożce oferują Ci nadzieję i inspirację. Są gotowe, aby natchnąć Cię obietnicą i radością. Dlatego spodziewaj się szczęśliwych zmian w Twoim życiu. I afirmacja dla nas wszystkich, kochani, na 22 października. Przede mną jawi się tęcza. Tak więc, kochani, jeśli coś działo się w naszym życiu nie najlepiej, mieliśmy jakieś problemy, czy to w relacjach, czy w sprawach finansowych, być może w związku z jakąś własną działalnością, własnym biznesem, no to przed nami, kochani, jawi się tęcza. Dotyczy to oczywiście również zdrowia, relacji, więc mamy szansę na piękny rozwój relacji, w której już jesteśmy, lub zbudowanie nowej, trwałej relacji, na stworzenie czegoś, co przyniesie nam radość i spełnienie. Możemy także oczywiście odzyskać werwę, energię, chęć do działania, wzbudzić się z letargu i ta karta właśnie to zaleca. Kochani, przed nami jawi się tęcza, więc jest nadzieja. Oczywiście nadzieja to również może być ciąża, więc miejmy to na uwadze. I bądźmy kreatywni, bądźmy dociekliwi również, uważni tego dnia i wykreujmy zmiany, których chcemy, które są naszym celem, naszym marzeniem. Dziękuję Wam, kochani, za wysłuchanie tego czytania. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Pa, pa.